Siemanko, z tej strony Thinkroo, a w dzisiejszym odcinku porobimy kilka rzeczy, mianowicie będziemy sobie skakać na spawnie, otworzymy sobie kilka Hunter Case'ów, zrobimy wyzwanie, no i oczywiście standardowo poprowadzam po zmianach na działce, które są. Na początku tego filmu możesz strzelić łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał. No to co, najpierw lecimy z wyzwaniem, którym będzie zrobienie maksymalnej urośnięcie maksymalnej trzciny, a potem jej zniszczenie. Także 3, 2, 1. No i mamy itemki przy sobie. No i teraz po prostu co zrobić? Po prostu postawić, urosnąć tą trzcinę aż na samą górę. No to co, będzie to kilka minut trwało, no ale myślę, że będzie warto. No to lecimy. Oczywiście tak sobie mniej więcej sobie wyliczyłem, ile będzie potrzeba bloków, żeby to zrobić. Także widzimy się, jak skończę. No i pomału się zbliżamy do maksymalnej wysokości. A tu jeszcze, która jest wysokość? Już mówię. 255, czyli tu jest 256 chyba. No tak, bo tu 256, a wyżej już nie można stawiać. I jak widzicie, jestem na maksymalnej wysokości. Wyżej już nie mogę stawiać. Nawet mogę wam czat pokazać. Nie wiem, gdzie to może być. Nie wiem. O. Proszę bardzo. Nie można niżej. No to cel zrobiony. To teraz idziemy w drugą stronę. Czyli idziemy w dół. No dobrze. Mamy zrobioną maksymalną trzcinę. No to teraz należy ją zniszczyć.
Jest trochę taka wysoka, ale jak wyzwanie to wyzwanie. Wyzwanie zaliczone, no to teraz lecimy na spawna. Jesteśmy na spawnie, no i teraz będziemy otwierać skrzyneczki. A i oczywiście wcześniej zapomniałem powiedzieć, że oczywiście możecie pisać, jakie byście chcieli, abym wyzwania zrobił. Bo to jest, no, ważne. No to otwieramy 10 Hunter Case'ików. Zobaczymy, czy mi się coś fajnego uda. No to co? Lecimy! No raczej naostrzony sierp nie jest to rewelacyjny przedmiot. To raczej też nie. Chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za 114 subskrypcji, które mam na kanale. Może nie jest to jakoś wybitnie dużo, ale dla mnie jest to, myślę, że dosyć fajna ilość. No już mógł być ten kijek, ale dobra. No na razie się zapowiada ten opening bardzo na straty, bo nie ma nic cennego. O, kijek. No kijek może być akurat. O, czerep tam był, a mógł być czerep. Dobra. Kolejna skrzynka. No zaraz po openingu będziemy sobie trochę skakać. No doświadczenie raczej mnie nie zadowala. Na razie opening jest taki bardzo marny, gdyż wszystko już stąd mam. No bardzo słabo. No chociaż jakiś jeden przedmiot, którego nie mam. Możliwe, że chyba jeszcze tylko tego wilczego kła na razie nie mam. Bo już mogła być siekiera tropiciela. Żelazną włócznię chyba nie mam. A jak mam, to mam. O, stek z bizona też by mi się przydał. O, no i fajnie. Jakiś, nie jest to najlepszy przedmiot, ale do galerii zawsze na propsie. No i ostatnia skrzyneczka. Szczęście pójdzie, czy nie pójdzie? <laughs> No raczej to nie jest opening moich marzeń, ale dobra. Niech będzie. No to zaraz będziemy skakać.
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless Every time we start locking eyes, oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I.
Teraz będą skoki z potką dwójką. Także wasze zdrówko.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control.
No to teraz po montażu parkurowym zapraszam na ostatnią część odcinka, czyli postępy na działce, jak kogoś to interesuje. Nie ma ich dużo, ale są takie trochę konkretne. No to jak możecie zauważyć, no ten teren się trochę zmienił, ponieważ chyba, jeśli dobrze kojarzę, tych ścieżek tutaj w ostatnim odcinku nie było. Oczywiście te dekoracje tutaj są sobie takie jakieś inne. Takie myślę, które są fajne, które chciałem zrobić i myślę, że jak zapełnię sobie ostatnią część, czyli na pewno tu i tu będę, bo tu jeszcze, jak wiecie, jak mówiłem, to mówiłem, jak na pewno mówiłem. Jak mówiłem, to mówiłem, jak nie, to nie, ale na pewno już mówiłem, że tu chcę sobie zrobić taki jeszcze sobie budynek, jakby to nazwać, przepalarnię, coś tego typu. A tu bym chciał sobie postawić port i statek. I chciałbym się teraz na Cripsy zgłosić już teraz kolejne, które będą za miesiąc, bo po prostu myślę, że zdążę już to zrobić. W ostatnim odcinku wspominałem, że chciałbym tutaj klif. No i taki mały, drobny klif sobie tu zrobiłem i myślę, że mi nawet dobrze wyszedł. Oczywiście możecie napisać, czy wam się to podoba, czy nie. Szczera opinia wasza. Tylko to mi jest potrzebne.
Takie chciałem trochę drzewek, więc sobie zrobiłem takie drzewo grzyby, coś tego typu. I myślę, że też to jest fajne. Tu takie delikatne ognisko, jest ok. No tutaj możliwe, że no ta ścieżka tak chyba od tego momentu, jak dobrze gdzieś pamiętam, było zrobione, a reszty już nie było. No to na pewno, no i to tyle w tym miejscu. A najważniejsza rzecz, już mogliście ją widzieć, to jest kościółek, ale do niego przejdziemy zaraz. A najpierw jeszcze pokażę, że tutaj też taki delikatny placyk powstał. Też chciałem go zapełnić i myślę, że będzie to fajne. Tutaj powstanie sobie dziurka na jaskinia taka, na powiedzmy przywitająca, coś tego typu. No i chyba tyle. A kościół jak kościół nie jest na pewno mój ideał, który chciałbym osiągnąć, ale jak na moje umiejętności budowania jest on całkiem dobry. Odcinek nagrywam ten we wtorek, a nie w środę. W środę go zobaczycie, a natomiast nie chciało mi się. Jeszcze musiałem kilka rzeczy zrobić i nie zdążyłbym go we wtorek wrzucić, więc sobie możecie... No, nieważne. No a kościół jak kościół, no jest on ok, jeszcze nie jest wypełniony w środku, ale może kiedyś będzie, ale to w przyszłości. No i jeszcze sobie z tyłu możecie sobie zobaczyć. Tutaj jeszcze mam, no tu możecie widzieć od tyłu, jak to wygląda jeszcze. No i od boku wygląda w sumie tak samo. Nie ma żadnej zmiany. Na pewno też chciałbym sobie jeszcze przy okazji tego, jakby ktoś miał jakieś, nie wiem, główki graczy, to bardzo chętnie bym przyjął, bo chciałbym już powoli mieć tu ludzi, coś tego typu, a główek ja nie mam za dużo, tylko te, co tutaj w sumie widzicie. No i jakieś główki mobów, jakbyście mieli, to też będzie dobre, ponieważ do krzaków takie różne główki mobów jest dobre do dekoracji. Mi się to osobiście dosyć dużo podoba. I jeszcze takie mam jedno ostatnie pytanie do Was. Jakie byście widzieli posąg tutaj w tym miejscu? Jeśli ktoś w ogóle napisze, jaki byście tu posąg widzieli w tym miejscu? Bo tu jest taki pusty teren, a chciałbym go delikatnie wypełnić i co byście tu widzieli? Komentarze są wasze.
I jak możecie widzieć, mapka też się tak dosyć solidnie zmieniła. Myślę, że w kolejnym odcinku, a może on być za miesiąc, ponieważ chyba gdzieś za 2 tygodnie chyba sobie zrobię, nie wiem, jakieś... Trochę znowu sobie przypomnę sobie serię tą z minigierkami może. A w tym czasie, w ciągu miesiąca, postarałbym się już skończyć całą wyspę, tak na spokojnie. I zrobić oficjalny przegląd. Co wy sądzicie na temat? Napiszcie w komentarzu. A ja się tymczasem z wami żegnam. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeśli się spodobało, to strzel łapkę w górę oraz zasubskrybuj mój kanał. No to co? No to chyba na tyle w tym odcinku. Pełnym wszystkiego. Na razie. Cześć.